Cześć. A dzisiaj sobie zajrzymy do jednej z tych dwóch paczek. Wybaczcie, że ostatnio nic nie nagrywałem, ale no naprawdę koniec sierpnia i początek września nie należał dla mnie do <laughs> zbytnio leniwych. Gdzieś tam ciągle coś w rozjazdach i tak dalej. Dobra, tu jest paczka od widza Macieja. Dzięki wielkie, Macieju. Ona waży prawie 7 kg. Tutaj jest paczka od Dariusza, również <laughs> wielkie dzięki. I zaczniemy sobie od tej mniejszej. Znaczy, dzisiaj będzie ta mniejsza, a ta większa nie wiem, no. Korci mnie też, żeby do niej zajrzeć, ale na razie pozostaje nienaruszona. Więc zostawimy sobie na potem, a przyjrzymy się tej oto paczuszce. Mam nadzieję, że Macieju nie będziesz miał mi za złe, ale spokojnie, będzie wszystko wcześniej czy później. Dobra, mam nadzieję, że uda mi się znaleźć więcej czasu i nagrywać częściej materiały związane z lockpickingiem. Dobra, otwieramy paczkę od widza Dariusza. O, tutaj prawie kamera spadła. Zaraz spadnie, naprawdę. Dobra, co my tu mamy? Tak pięknie opakowane <clears throat> konstrukcje i zaglądamy. O, tu jest jakiś. Dobra. <laughs> Jest w kopercie, musiałem rzucić okiem, bo co tu jest napisane, czy nie ma, wiecie, danych osobowych, czy też Dariusza, czy też moich, albo czegoś innego. Dobra, tu są klucze i jest informacja, że mogę użyć ich tylko po otwarciu bezinwazyjnym lub poddaniu się. Dobra, tak też zrobię. Koperta. Przyjrzyjcie się, żeby nie było to tamto. Wygląda w ten sposób. Na razie nie zamierzam <laughs> z niej korzystać. Zobaczymy, co czas pokaże. Bo już nieraz trafiałem na konstrukcję. Trafiałem. Mam konstrukcje, które nie wyglądają poważnie, tak na pierwszy rzut oka, a których spikować nie potrafię. Dobra. Rozwijamy. Pewnie szeleści niemiłosiernie teraz w kamerze, przy głośnikach.
Takie życie. 4 sztuki. Już, o, dzieciaki będą miały, wiecie, folię <laughs> do zabawy. To odkładam. 4 sztuki, 4, 3 kłódki widzę i wkładka jedna. Dobra. Zacznijmy może od najmniejszej do największej, a wkładkę zostawimy na koniec. Najmniejsza kłódka to będzie ta. Klucz trochę jest taka naolejowana. Pewnie gdzieś tam w konserwacjach może była. Klucz taki wciskany. Gdzieś już z nim miałem do czynienia w paru konstrukcjach, albo z podobnym. Włączę, no, chcę włączyć światełko z kamery. O. Trzeba po prostu ustawić te wszystkie elementy na odpowiedniej głębokości. Tak, czyli muszę pierwszy tu, drugi tu, trzeci tu i powinno to się <laughs> udać otworzyć tą konstrukcję. Dobra. <laughs> Będziemy próbować. W ogóle fajny ma kształt te wytłoczenie Rus. Ciekawe, czy to chodzi, że jest from Russia. Niewykluczone. Dobra. Pierwsza wygląda w ten sposób. Nie wiem, czy to zróbmy zoom out. Która jest większa. No dobra, zacznijmy od tej. Coraz większa, coraz mniejsza. Nie wiem, czy dobrze widzę, czy to nie jest kłódka na klucz wciskany. Zaraz się okaże. A tak, jest to kłódka na klucz wciskany. Miałem kiedyś podobną konstrukcję, że mam ją cały czas, tylko klucz się wciskał od dołu. I tam to udało mi się spikować, więc to też, mam nadzieję, się uda. No. Tutaj nie wiem, czy jeszcze nie ma czegoś. Nie chcę tutaj nożem tego za bardzo. Wiecie, sam się skaleczę bardziej. Czy to nie są ruchome elementy po bokach tej kłódki? A nie, dobra, one są takie w dół i można przesunąć, wtedy klucz nam wchodzi. No dobra, nie psujmy na razie. Na razie jest prezentacja. Otwieranie weźmiemy się w innym czasie. Dla próby. Ok, tu jest coś ciekawego. O, takie kłódki nie widziałem. Wszystkie są tak jakby nasmarowane czymś. Być może Dariuszek coś tu napisz, czy tutaj coś było konserwowane. Czy w transporcie się spociły? Tutaj Dobra, poświecę sobie, popatrzę, co tu trzeba zrobić. Czy to są takie blaszki? Mam nadzieję, że to nie jest taka kłódka, gdzie na końcu jest po prostu element, który trzeba poruszyć. A te lamelki, chociaż nie, to nie jest taka lamelowa. No, kłódka chyba najcięższa na pewno. Z tych wszystkich, które w rękach, które do mnie przyjechały od Dariusza. Dobra, będziemy analizować. I jeszcze już wam prezentuję ostatnią rzecz, czyli wkładkę. O, wkładka chyba klasyk. <laughs> Tak, oczywiście. Po co użyć narzędzi? Yeti. No tak. Taka najzwyklejsza wkładka podklamkowa. Yeti, czyli chyba później to Lob to przejął, czy jakieś tam były inne zawirowania, czy jest to po prostu wkładka, która zwie się Yeti, <laughs> produkuje Lob. Nie wiem, historii nie znam. Ktoś wie, niech da znać. Dobra, w każdym bądź razie mamy sobie takie cztery konstrukcje, które są no, co najmniej interesujące. Tak jak mówiłem, z czymś podobnym się spotkałem. Będziemy atakować. Z czymś podobnym się też spotkałem. Tutaj mam wątpliwość pewną. Nie za bardzo wiem, jak ten zamek. Nie mam latareczki pod ręką, żeby tam zajrzeć, czy tam są takie elementy, które po prostu nie pozwalają na obrót klucza, a tylko końcówka gada, czy też może coś innego jest zastosowanego. Jeszcze możemy spróbować do tego podejść w taki sposób szybki. Aczkolwiek wątpię, tu chyba coś innego jest na rzeczy. No ale co szkodzi spróbować. Gdybym zobaczył klucz, ale on jest w kopercie, to bym pewnie mógł więcej coś powiedzieć na ten temat. Ale chyba bez sukcesu, tak na taki szybki. A tak trzeba się będzie przyjrzeć trochę bardziej tej konstrukcji. Co tu się dzieje, z czym to się je. Próbuję jeszcze.
No nie, boję się, że coś mi się zaraz połamie. A, sukcesu nie będzie. No ale jeszcze <laughs> bym spróbował takim. Wiecie, bardziej. Bo wydaje mi się, że czymś tutaj kręcę, ale chyba jest to zamek na klucz trochę. Tak, dobra. Tutaj więcej elementów się obraca. To nie jest na pewno konstrukcja taka, którą podejrzewałem przez chwilę, że jest tylko ostatni jakby element się obraca i pilnuje rygla. Tutaj jest ich więcej. No i co, dobra, będziemy sobie tak wyczuwać, bawić się <laughs> i wrócimy do tego tematu w sposób, może się uda finezyjny otworzyć. Dobra, znaczy psuć nie będę na pewno, bo takich starych kłódek po prostu mi szkoda. Dobra, to tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. No cóż, miłego wieczoru, cześć.